No i w lesie bosko, zero wiatru. W terenie otwartym jednak wieje, ale co tam. Maszynka przygotowana do jazdy. Aj, jeszcze trochę jestem podziemnięty dalej. Jakieś gile lecą z nohala. No ale trzeba to jakoś przeżyć. Dzisiaj już jest lepiej, wczoraj było chyba najgorzej. Dzisiaj jest lepiej, więc postanowiłem szybciutko na jakiś rowerek wyskoczyć. Krótkie 30 km do lasa. Może do Turawki dojadę i potem jakoś przez Chrząstowice wzdłuż Jemielnicy wrócę. Teraz taka krótka przerwa. No i zaraz gonka dalej. No i dziś specjalnie wybrałem jakąś taką mniej równą trasę, żeby nie jechać jakoś strasznie szybko. O ile jak człowiek jest przeziębiony, to można kręcić, ale niezbyt intensywnie. Bez interwałów, bez jakichś takich mocnych tempówek. Tylko lekka jazda. I tak też dzisiaj uczynię. O, piękny lasek. Droga Marcinowa z Zawady do Jeziora Dużego.
No, póki co jeszcze w lesie, bynajmniej w tym miejscu nie ma kompletnie oznaku jesieni. No może paprocie częściowo są już takie bardziej koloru jesiennego, ale tutaj jest kawałek lasu liściastego. Tutaj są brzuski, jeszcze liście są zielone ładnie. Przede mną już wał turawski. No może na kamerze tego nie widać, ale tak, jest on tam właśnie już. No, a ja się zbliżam właśnie do jeziorka. Podjadę na chwilę na koronę wału i ten kawałek koranu może na średnio pojadę. I już mam tam w głowie pewien zarys trasy powrotnej. Zobaczymy, jaka będzie nawierzchnia i granulacja tam, gdzie mam zamiar jechać. No, jestem właśnie nad jeziorem dużym w Turawie. Zbiornik retencyjny. No, stan taki wody na pewno nie jest niski, ale wysoki też nie jest, bo <clears throat> pełne jezioro to jest mniej więcej do tego miejsca, bo tam jest właśnie na wprost elektrownia i tam jest taki przelew na całej szerokości tej tak jakby umywalki elektrowni. Jak właśnie woda jest metr więcej, to jest mniej więcej poziom górny tej elektrowni. I to taki że zapas mniej więcej jest. Jak była powódź, 2 tygodnie temu to było nawet trochę więcej wody. Jeszcze przed powodzią. Tak się akurat złożyło. Nie spuścili wody. Nie wiem czemu. No nie będę tego komentował może. Może niekoniecznie na kanale rowerowym. No i przed chwilą już zawróciłem z Jeziora Turawskiego i lecę w stronę Zawady. Najlepszą drogą w okolicy, tak zwaną autostradą leśną. Fajny szuterek, bo to dzisiaj w zasadzie w ogóle nie ma. Ale postanowiłem jeszcze odbić na Chrząstowice. To jest właśnie droga na wprost na Chrząstowice. A w drugą stronę droga do Kotorza Małego. No ona ma ten plus, że się tak fajnie wije. Nie jest z linii prostej, tylko elegancko. Takie SF rolesy ma. No i to jest właśnie plus tej drogi. Tam pojadę. Potem gdzieś tam może kawałek krajówką ścieżką rowerową i wzdłuż Jemielnicy do Lędzin. Ale fajny las. Mega proste drzewo. Bosko. Właśnie przed chwilą minąłem drogę średnicową. A też fajna droga. No i teraz jest tutaj taki kawałek piachu. Ale z racji tego, że ja mam oponę 48 z przodu, no to akurat ona przyjmuje wszystko tam. Więc nie ma problemu.
Jeżeli już w kwestii opon, może tak szybko dodam. Od jakiegoś czasu mam te czeskie opony firmy Tufo Gravel Thundero. Z tyłu mam HD, z przodu mam zwykłą. Z tyłu jeszcze 48 mm, a z przodu mam już 48. Ale jak będę wymieniał, to oczywiście wymienię z tyłu też na 48, bo akurat mam jeszcze tam miejsce z tyłu. Opony są fajne, one są na pewno wytrzymałe, nie ścierają się tak szybko. Na razie nie ma żadnego rozcięcia, bo nie widać, żeby mleko wychodziło, ale na pewno są bardziej śliskie i nie trzymają tak koła jak te WTB, które były tutaj oryginalnie w tym rowerze. One, te WTB, co prawda one schodziły w oczach. Jakaś dłuższa wyprawa, to było widać, jak ten bieżnik schodzi i też widać, że się rozcinały, aczkolwiek mleko zaklejało wszystko. O tyle te właśnie są twarde. Może się nawet mniej uginają, trochę mniej wybierają dziury, tak mi się wydaje. Ale to może subiektywne jest jakieś takie odczucie, no nie wiem. Ale na pewno na mokrej nawierzchni nie trzyma tak koło. I nawet jak się hamuje na asfalcie, to też te Tufo tak nie trzyma dobrze jak właśnie WTB, ale to nie są duże różnice. I chyba jednak lepiej mieć oponę bardziej wytrzymałą, która o wiele więcej wytrzyma kilometrów niż te WTB. No, WTB na ściganie na pewno by było super, na trudne warunki. A z kolei Tufo jest taka właśnie bardziej uniwersalna. No, może tyle w kwestii opon, bo jeszcze o nich konkretnie nie mówiłem. W każdym razie na pewno z tyłu 48 mm. Jest zaje fajny komfort jazdy. No i resztki wrzosowiska. Już wszystko jest przekwitłe. No niestety. Taka kolej rzeczy. No ale jeszcze trochę tutaj tego jest. Tak naprawdę to one teraz dopiero powinny kwitnąć, no ale tak jest. Dojadę z drogi Niwki Zbicko. To też jest bardzo fajna droga, bardziej taka dziurata, ale bez piachu. No i jadąc dalej prosto, taki mam zamiar, powinien się już skończyć ten piach i jest całkiem fajna dróżka do samych Chrząstowic.
No i właśnie ową drogę przejechałem. Myślę, że to był dobry pomysł z tym rowerem dzisiaj. Fajnie te gile schodzą z tego nosa. Już tak wiele razy robiłem właśnie, że jak jakaś taka końcówka albo lekki katar, to dobrze właśnie jechać na rower. Ale nie jakoś tam się spinać mega, tak jak mówiłem wcześniej, tylko jechać w tlenie totalnie. Się kompletnie nie przejmować prędkością. Że już się jakoś nawet lepiej czuję. Ten nos jakiś taki bardziej pusty. Więc tak, jak najbardziej to pomoże. No, mam nadzieję, że rano też będzie dobrze. Póki co już jestem blisko Chrząstowic. Coraz więcej paproci. Ach, piękne tereny. Mega zajebiście dzisiaj w tym lesie jest. Może dlatego, że dawno nie byłem na rowerze. No, tutaj też jeszcze nie widać jesieni. Drzewa zielone, no może jakieś początki. Aczkolwiek w Opolu już były pierwsze przymrozki. W mieście już nawet było poniżej zera, bo auta była białe. No to w lesie czy na łące, na polach to już było z -5 na pewno. No ale póki co jeszcze drzewa wytrzymują. Oczywiście nie byłbym sobą, gdybym nie wjechał w jakiś off-road. No ale taki już jestem, no. Uwielbiam jakieś łąki, nie łąki, pola. No i skusiło mnie. Ach. To jednak jest piękny teren. Nie ma tego obrzyganego miasta, komercji. Tylko cisza i spokój. I dzika natura. I to jest właśnie piękne w rowerowaniu, że można sobie niekoniecznie najlepszą drogą jechać, ale drogą fajną, przyjemną. Często tu można spotkać sarny, całe stada. Już tak nieraz było.
To jest taka fajna droga leśna. Połączenie lasu w sumie z łąką. Jedzie się właśnie krańcem lasu w stronę Lędzin. No tam po lewej stronie całkiem tam były właśnie Chrząstowice, ale trzeba by kawałek główną drogą jechać. Te tiry, te auta, no może niekoniecznie na gravela. Bardziej na szosę, ale nie na gravela. Może postanowiłem, że sobie odbiję tutaj i zrobię sobie fajną przecinkę przez łąki, pola, głównie łąki. Tutaj właśnie po prawej stronie przed chwilą mijałem właśnie potok Gwoźni. Ostatnio tam też chyba kręciłem jakiś film nad Gwoźnią w źródełkach Chrząstowic. O, ale pięknie. Oczywiście ta Gwoźnia też wpływa do Jemielnicy. Jemielnica jakieś 300 metrów stąd, tam gdzie ten biały piach płynie. Tutaj lasy. A tutaj właśnie owe łąki. No mega fajny teren, po prostu petarda. No i tutaj dalsza część łąk w pobliżu Chrząstowic. No kapitalny klimat po prostu. Tyle w temacie. Miał być krótki film dzisiaj. Myślałem, że 10 minut będzie, a to znów wyjdzie pół godziny obrzyganego filmu. No niech to szlag trafi. Niestety pojawił się problem na YouTubie, bo nie można w komentarzach. Znaczy może w komentarzach można, ale na pewno nie można w opisie filmu dodać odnośnika do trasy ze Stravy. No jest to upierdliwe, bo jakoś wcześniej zawsze dodawałem te odnośniki, nie było żadnego problemu. I można było zobaczyć pod filmem, jak jadę, jaka trasa. No a teraz niestety nie można tego zrobić. No nie wiem, muszę jeszcze pomyśleć, jak to obejść. To może w komentarzach będzie można coś pisać. W tytule raczej na pewno nie.
Jest już Jemielnica. A jak jest Jemielnica, to już jestem blisko Lędzin. To są właśnie owe łąki łastowickie. Obszar Natury 2000, tam właśnie gdzie byłem przed chwilą. Tutaj kawałek ledwo płynącej rzeki Swornicy. No i to jest właśnie ten wosk, o którym mówiłem w poprzednim odcinku. No, łańcuch już jest taki mocno suchy. Już go praktycznie słychać. No i to wystarczy nanieść niewielką ilość. O. Trochę jeszcze rozjechać. To się ładnie rozeszło, żeby do środka weszło do tych sworzni. Parę razy pokręcić korbą. No i minus tego smaru jest taki, że on niestety musi 12 godzin schnąć. Także najlepiej zaraz po jeździe rowerem nasmarować łańcuch i zostawić na noc. To wtedy on o wiele, wiele dłużej trzyma niż jak się to zrobi 2 godziny przed jazdą, a przed samą jazdą to w ogóle nic nie da ten wosk, więc taki jest właśnie minus tego wynalazku, ale jest naprawdę wosk świetny, jeden z najlepszych. Znaczy najlepszy, jaki ja miałem, bo reszta to wszystko jakoś po 20 kilometrach już nie było tego wosku, także ten jest całkiem ok. Można go w necie znaleźć spokojnie, także ktoś będzie zainteresowany. No jeszcze taka ważna sprawa, jeśli chodzi o ten wosk, to niestety, ale trzeba go Nałożyć na czyściutki łańcuch, on nie może być żadnego smaru, żadnego syfu. Najlepiej powinien być wymyty w myjce ultradźwiękowej, w jakimś alkoholu albo w jakimś specjalnym środku. Odtłuścić trzeba cały napęd. Wszystkie zębatki, blaty przednie i kasetę plus rolki. No i oczywiście łańcuch, nie? Jak wtedy on jest suchy, to wtedy go można nasmarować, bo inaczej to w ogóle nie będzie działać.